Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, gdzie jesteśmy gośćmi z plasteliny. Jest ze mną Bella.
Siemanko!
<laughs> Tak jest i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na mapie, w której będziemy grali w golfa. Serio.
O!
Nie wiem, jak tutaj się w to gra. Może być bardzo, bardzo ciekawie. Na przykład bierze się taki kijaszek i woohoo!
No na pewno będzie śmiesznie, bo ja już kija... O!
I Bella dostanie.
Dobra. I w twoją głowę!
<laughs> Słuchajcie, jeżeli film wam się spodoba i chcielibyście więcej plastelinowych gości, czyli Human Fall Flat na kanale, zostawcie łapeczkę do góry. Ja pierwszy, odejdź. Zostawcie łapeczkę do góry, a ja robię uderzenie.
Dobra, dobra.
Uwaga. 3, 2, 1. Aby łapę do góry!
No. O!
Wow!
Ho, ho, ho.
Słuchajcie, to nieźle mi poszło. A ty będziesz miała swoją piłkę, czy nie? Zostaw, to moja piłka.
Ja to samą!
Woo, udało się!
Ja to samą! O, ty.
Yeah!
<laughs>
Słuchajcie, tak zostawiajcie łapę do góry, fajnie, jeżeli będzie 10 tysięcy łapek do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop.pl, a my lecimy dalej. Ej, musimy ten kijaszek ze sobą, czy nie?
Idź stąd. No tak, musimy, bo ja go właśnie nie położyłam.
Oh my god. Ej!
I teraz jest problem.
Co my teraz? My tam dalej mamy się przenieść, czy tutaj powinniśmy wbijać piłkę dalej?
Tu, tu chodź. Tu przez ten. Bo tu się dróżka nam pokazała inna chyba.
Tak?
Tak mi się wydaje, dawaj.
Dobra, a gdzie? O, co tu się dzieje?
Ale to jest skok.
Weź, bo zahaczyłaś się kijem o mój kij, o.
Jakaś dziura pomiędzy. <laughs>
O co tu chodzi?
Okej.
Wow!
Wybiło cię!
Dlaczego?
Ale ekstra to...
Ej, zgubiłem kij.
Co ty gadasz?
I co teraz?
To lepiej nie zgubić.
Ej, nie wiem, co tu teraz...
Dobra.
Dobra, idę dalej.
Ej, a mnie nie to rzuciło tu!
Ej, bo tu taki duży był golfowy kij, który nas wybił. O, ja cię kręcę. Tego to się nie spodziewałem.
Jakim cudem ja mam mieć kija?
Dobra, to chyba bez kija, Bella, już idziemy po prostu.
Ej, są tam kije?
Musimy, też jest parkour jakby, po prostu do przejścia, a później może będziemy wbijać kolejne piłki.
Aha, okej. Okej, dobra. Patrz! Nie, no nie dam rady.
Wow! Jak to nie dasz rady?
No, tam mnie nie dobija.
Musisz dać radę, dawaj, Bella. Dobra, co my tutaj mamy?
Ej, a nie, jakoś mnie dobiło.
Okej. O, tu coś jest ciekawego.
Oh yeah.
Pyk.
Dobra, dajemy radę.
O, leci piłka. O nie!
Łap się, Belka, ale fajnie.
O nie, źle zrobiłem. Dobra, tutaj musi być tak.
Dobra.
Ej, jakie fajne to są rzeczy. Epicki poziom, słuchajcie.
Tak?
Dobra.
Dobra, lecimy.
Trzymam tutaj tą wajchę i zobaczcie, leci piłka tu.
I hop.
Dobra, teraz drugą.
No.
Dobra. I teraz muszę szybko...
Tak. Szybko!
O, jest, uda mi się!
Dobrze, dobrze, dobrze!
O, ale pięknie to zrobiłem!
Tutaj, tutaj!
Dawaj, piłeczko, wlatuj tutaj.
Tu piłeczko. Dawaj, dawaj.
Bo jak nie, to Bella tu wleci do środka.
Tu! Nie! <laughs>
<laughs> Do dołka, dawaj.
Puszczaj mnie!
<laughs> Dobra, idziemy dalej.
Puszczaj! No nie możesz teraz.
Nie, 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 nie idziesz, nie idziesz.
<laughs> Ja chciałam to zrobić.
Ty cwaniaku jeden, dobra. Jesteśmy na kolejnym etapie.
O!
Ej, mega fajne, bo właśnie robimy coś z tymi piłkami, ale też przechodzimy normalnie tutaj parkura.
Się porusza. Tak!
Nie, zostaw mnie! <laughs> Puszczaj!
A, źle to zrobiłam!
<laughs> Dobra, lecimy dalej i hopa!
Niechcący ciebie. Ej, ale ja stąd nie mam powrotu, nie zespełniło mnie.
No to spróbuj do tyłu, z tyłu może się będziesz mogła złapać.
Nigdzie. Poczekajcie, poczekajcie.
I dobra, udało mi się.
Do góry ręce.
Woohoo!
Okej.
Dobra, jestem na kolejnym etapie. Czekać na ciebie?
Nie wiem.
Dziunia.
A! Jest! Mam!
<laughs> Dawaj.
Mam! Fiolet!
Dobra.
A czy tam jest trudno?
Nie, nie, nie. To jest easy. Ej, dobra, nie wiem, o co tutaj chodzi, bo tu mamy kije.
A to już to widzę.
Czy my się ich mamy złapać? Chyba tak.
Na raz, drodzy państwo.
Ho! Dobra, trzymam się, okej. I co teraz?
No i lipa.
I
<laughs> Ale dam radę.
o nie, nie złapałem się tego. I nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie teraz w sumie.
Okej, kamyczek.
Dobra, pyk. Ja prawie bym trafił za pierwszym razem.
Tu. Widzę ciebie.
Dobra, jeszcze raz. O jacie, tutaj są mega dziwne takie przeszkody.
Patrzcie, ludzie. Ho!
Nie, za szybko teraz.
Siema.
Dobra, musimy dobrze tutaj, wiesz co, w dobrym momencie.
To ja to zrobię. Dobrze. Nie!
Nie! Widzisz, tu trzeba...
Teraz moja kolej.
Dobra, twoja kolej.
Chodź tu.
Nie, jeszcze nie, poczekaj, ja ci powiem kiedy.
Uwaga.
Teraz, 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 teraz!
Nie mów, bo...
Jest! Udało się, dobra, pięknie.
<laughs> Dobra,
Dobra, okej, lecimy dalej chyba.
Nie można tu speeda.
Nie.
Czekaj na mnie.
Dobra, o, znowu wielki kij będzie nas wybijał. Tylko ja nie wiem, czy on ma nas wybić?
Wow! <laughs>
Chyba nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie, bo nie mogę się patrzeć, co się wydarzyło. Puść moją głowę!
Ale weźmy tam też.
Dzięki. Dzięki, Bella. Jesteś w porządku, koleżanka.
A więc twoja koleżanka.
<laughs> Jak to nie?
<laughs> Patrz, jak ja to zrobię.
Dobra, lecimy.
Bo ja się po ostatnim już nauczyłam.
Dobra, ja muszę tutaj poczekać.
O.
Co ty robisz? <laughs> Weź lepiej się puść i wiesz co.
<laughs>
A ja nie wiem, czy to ma nas wybić, czy nie.
Nie.
Ogólnie. Czy my mamy to przeskoczyć?
Gdzie jesteś?
Ej, o co tu chodzi? To ja co, miałem tego nie przeskakiwać? Serio? Okej. To ja niepotrzebnie tam się męczyłem, jak ty zrobiłaś to w ten sposób, to nieźle.
O co chodzi? Siema.
Dobra, nie wiem, czy my jesteśmy, słuchajcie, w dobrym miejscu teraz, ale chyba tak.
<laughs>
Dawaj, wsiadamy do samochodu.
Co? Można razem?
No pewnie, że tak.
Chętnie.
Jedziemy tym?
Czekaj, złapię się może lepiej czegoś. Dobra.
A, tu do przodu, tu do tyłu.
<laughs>
Jedziemy! Gdzie my mamy dojechać?
Ja się boję. Przecież zobaczcie. Dobrze, dobrze.
I co teraz?
Dobrze, bo tu się rozpędzamy chyba.
I tam mamy wskoczyć?
Gdzie?
Nie, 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 chyba tam musimy wskoczyć. Tylko nie wiem jak.
Aha, ja chciałam w otchłań spaść.
Ej, to jest mega dziwny poziom.
No dobra, no to na górze mamy te. Zrzucaj je na dół.
Tak? I będziemy układać?
No, zrobimy schodki. No.
Dobra, łapaj.
Dawaj. Ej, uważaj, bo...
<laughs> Dawaj, układaj tam.
Bo spadnie całkiem. Co mnie straszysz?
Dobra.
Tu w róg.
Tutaj, z której ty strony?
Dawaj w ten róg, bo tutaj jest troszeczkę tak niżej.
To po co my jechaliśmy tym samochodem? Przecież my na ten samochód musimy wskoczyć. Tu układaj.
Po co?
No bo na dach wskoczymy.
Jak mam ci to na górę dać?
No, po prostu. Odejdź, ja to zrobię.
Na pewno nie na moją głowę.
Odejdź.
<laughs> Masz to. <clears throat> Pąci?
No. O.
Wow!
Działasz? Jak się układa?
No, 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 brawo, brawo.
Dobra. I damy radę teraz.
No dobra.
Oj. <laughs> Damy radę teraz?
Nie sądzę. Dawaj ty pierwszy.
A nie, da się chyba tu wskoczyć.
<clears throat> Oj.
Dobra.
Mhm.
<laughs> Nie, ja tutaj chyba nie doskoczę.
Właśnie. Dobra. No, a jak z niby z auta tam skoczyć?
<laughs> Ja nie wiem, o co tu chodzi, serio.
Się nie da.
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Dawaj pod te auto, przecież z tego żółtego dachu auta to my nie doskoczymy tam.
No to po co nam było to, że my mamy jechać tym autem?
Patrz, no podjechaliśmy sobie pod tą dziurę, znaczy pod tą górę.
Pod jaką górę? No i co nam z tego, że pod tą górę podjechaliśmy? Ja nie rozumiem, co ty chcesz zrobić, bo nic nie mówisz, gdzie chcesz to podłożyć, a mi mówisz, że ja coś mam gdzieś podłożyć.
No.
Człowieku, zdecyduj się.
No, wskakujemy na te boksy, później na dach
Ja już wiem, jak to zrobić, bo ty masz dziwne pomysły.
i na górę.
Nic na górę, patrz, co tu się robi.
Co? Co?
Stop. O, idę i ja to sobie zrobię sam.
Co? Co?
Bo te twoje pomysły, to wiesz co.
A, dobra.
Bo ja nic nie zrozumiałem z tego, co ty chcesz zrobić.
Okej. Poczekaj na mnie.
Tu podstawimy i zrobimy, i tu podstawimy i nie wiem co.
To przecież ci dobrze mówiłam.
<laughs> No na pewno.
<laughs> Ej, poczekaj na mnie.
Pyk, patrzcie. O, dobra. Mamy kije golfowe znowu i co my tu mamy zrobić? Czy tam coś mamy zniszczyć?
Ja nie mogę. Nie.
Ej, nie wiem, czy to nie musi czy ja nie pojadę tym na sam dół.
No.
No jedź!
I?
Jedziemy!
Jest.
Wow! Co?
Doskoczyłam.
Wywaliłem się tym! O nie!
Ja nie zrobię tych aut!
Ty, ja nie mogę wrócić teraz tam na górę i co?
Już mi się nie podoba to.
Ja nie wiem, czy my tam mieliśmy, słuchajcie, odbijać te piłki, czy nie? Bo ja tam zostawiłem to wszystko, nie wiem, czy my to zrobiliśmy w sumie. Czy ja nie miałem tam gdzieś trafić, ale dobra, idę dalej, trudno.
Aha, i mnie zostawiasz.
Dobra, jak tutaj to wygląda?
Dobra, uwaga. Do góry ręce i skaczemy!
Hop.
No i nie doskakuję!
Ojej, ojej, prawie mi się udało!
Ktoś jest mi tu potrzebny.
Jak nie doskakujesz? No jak ja doskoczyłem? Gdzież? O, jejku, odrodziłem się.
Nigdy w życiu się tak długo nie męczyłam.
No to jak to nie?
Dobra, jak to zrobić? Czekajcie, bo to najpierw leci.
Nie chcę w to gadać już.
Okej. To leci.
Bo chcę to zrobić.
<laughs> Pyk. Dobra, tutaj powinienem zdążyć.
Help!
Chyba.
No i dobra. I tyle mam i co mi z tego?
Nie! Dlaczego nie podskoczyłem? O co tu chodzi?
W końcu.
Dlaczego ja nie podskoczyłem, słuchajcie?
Bo jesteś niepodskakujący.
Dobra, jeszcze raz.
Dam radę.
Jeszcze raz spróbujemy tutaj to zrobić.
Uwaga.
Uwaga.
Hop! Nie! Nie będę tego robić!
Ale co ci się tam dzieje?
Przepraszam. Nie doskakuję do auta.
Dobra, o pięknie. I dawaj, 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 Vito! Jest! No ja nie wiem, jakim ty cudem tam nie doskakujesz, jak ja doskoczyłem.
Już mnie ręka boli. Dla mnie to jest za daleko.
Jak za daleko może być?
Na pierwsze dałam radę, ale na drugie...
Co tutaj robimy? Czekajcie. O, leci piłka. I co ja tu mam zrobić?
Ta, o, leci. Leci wulkan.
O co tu chodzi?
Dobra.
O nie, nie, dobra. Okej, widzę, co mam zrobić.
Okej.
Wiem chyba, o co chodzi. Dobra, czekajcie.
Teraz w ogóle jump nie działa.
I teraz tak, pyk. Pyk, dobra, okej, trzymamy tą piłeczkę.
<clears throat> No to fajnie. Trzymaj, trzymaj.
I w drugą stronę. Ty kiedyś tutaj <laughs> dotrzesz do mnie, czy nie za bardzo?
No to dobrze. Nie. Nie.
Nie?
Męczę się. Męczę się bardzo.
Ale dlaczego?
No. Nie będę ci mówić 50 razy.
Jest! No ale tam jest easy skok przecież.
Nie, bo ja nie dosięgam z jednego auta do drugiego, czaisz?
A jak ja mogę dosięgnąć, a ty nie?
Nie wiem.
No właśnie. Ej, co to jest?
Nie wiem, jak mam to zrobić.
To jest zablokowana droga. Dlaczego?
Nie!
Jak się tam dostać?
Nie robię tego.
Drogę mi zablokowali.
Ile jeszcze tego parkura?
Nie wiem. Zablokowali mi drogę, nie mogę się tam dostać. O co tu chodzi?
Teraz coś mnie odrzuca, ja nie wiem. Jest jakaś inna droga?
Ej, czy da się to tam przepchnąć może coś?
Mogę wycwanić tą grę jakoś?
<laughs>
Nie wiem.
Nie, nie. Ej, nie wiem, tutaj jest zablokowane przejście w ogóle.
Hop.
Czy to już jest koniec? Niemożliwe.
Tyle to umiem. Fajnie byłoby.
Ej, może to już jest koniec w sumie?
Dobra.
Tak to wygląda chyba, słuchajcie, że to jest koniec, ale nie jestem tego pewny w 100%, bo nie, to nie jest koniec.
Dam radę. A!
Tam się da chyba przejść.
Dobra, koniec.
Co?
Koniec, elo.
Chyba tam się da dalej, słuchajcie, przejść, ale ja nie wiem, nie mam Ej, dobra, już wiem chyba jak.
Ja sobie siądę do auta.
Patrzcie na to. Wiem, chyba ja się tego złapię po prostu i tam się spróbuję dostać na górę. Uwaga. Pyk, dobra, i lecimy. Próbuj, Bella, może ci się uda, nie poddawaj się!
Muszę auto przestawić.
Nie wolno się poddawać.
No wiem, auto przestawiam.
To?
Auto sobie przestawiam.
<laughs> No to przestaw sobie w inne miejsce. Okej, dobra, już chciałem zrezygnować, widzicie, a tutaj da się to zrobić. Zobaczcie.
Bo to się tak nie da jechać.
O, jest! Jestem na górze, dobra, pięknie.
<clears throat> Dobra.
Okej, co teraz? Tutaj się złapię i na tamten...
Stój!
I tutaj muszę wskoczyć, dobra, uwaga, rozbujamy się.
Stój! O mygy. Dobra.
Uhu!
Działamy.
Pięknie. Łopa!
Proszę państwa.
Dobra, udało mi się. Ej, zablokowałem się. Skakuj, Vito, na górę! Nie, nie możesz teraz spaść. Nie ma... Nie, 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 nie. Nie, tylko nie mówcie, że od początku. Serio.
Hop.
Dlaczego tak? Ale mnie oszukali, słuchajcie, muszę od początku to zrobić, a tak dobrze mi tutaj poszło. O nie, dobra, jestem tu na górze jednak, dobra, okej.
Hop. Dobra.
<laughs> Myślałem, że całkiem od początku. Dobra, lecimy jeszcze raz. Jak, Bella? Dasz radę?
No wezmij się tam, no.
I hopla! Dobra.
Okej. I na górę, dawaj, dobra.
Woohoo!
Próbuję, uwaga, teraz jest ta chwila.
Chwila prawdy.
Uwaga.
No dawaj, wspinaj się. O, jest, udało się.
Okej, jestem już mój rekord.
O, Belli się udało chyba. Dobra, ja biegnę, słuchajcie, dalej.
Jestem dalej.
Tutaj nie czekamy na słabiaczków, nie czekamy.
Ale tego nie przeskoczę.
My pokazujemy skilla tutaj, patrzcie, jak się gra.
Patrzcie.
Yes.
Patrzcie na mnie.
<laughs> No nie widzimy ciebie, ale spoko.
I przeszłam auta! To znaczy nie, bo jeszcze ostatni skok.
O ja, nie wierzymy po prostu. Jesteś najlepsza.
Dzięki.
Żartowałem.
A! Dobra, przeszłam, okej.
<laughs> Dobra, ja jestem...
Idę dalej, idę dalej.
Słuchajcie, ja jestem w wulkanie jakimś. Jak ja mam się tam dostać wyżej?
Okej. To sobie bądź. A ja nie wiem, gdzie mam iść, to idę po prostu.
Nie wiem, o co chodzi tutaj.
O nie.
O, ej! Tu do góry tutaj Wow, dobra, już wiem, o co chodzi.
A czemu te skrzynki są tak rozwalone tu?
O, ale dziwna akcja. Nie, no bo ja jechałem tam samochodem. I rozwaliłem je, więc możesz tam biec na dół po prostu.
A po co?
Nie wiem po co, no tak był samochód, to pojechałem nim po prostu.
No biegnę. Dobra, to idę dalej.
Dobra, co my tutaj mamy, słuchajcie. Musimy jeszcze raz to spróbować zrobić.
O nie, znowu.
Dobra, uwaga. I skaczemy, hopa. Dobra, i... Nie!
Tak!
Dlaczego?
A co to trzeba szybko zrobić tego parkura?
Ale krzyczysz ładnie.
Jak ja mam to zrobić? Na raz to trzeba zrobić to, jak wtedy te kije nas rzucają? A gdzie ja jestem?
No, tam jest ciężko, tam trzeba...
O, siema! No kije mnie tak zrzuciły, zobacz.
Gdzie?
Obróć się.
O, siema!
Siema!
Jakim cudem ty się tu znalazłaś?
<laughs>
To jest niemożliwe! Ten kij cię tutaj wybił? A ja tak się namęczyłem na tamtym poziomie, a mogłem też tak zrobić jak ty.
No. A! Ty, ale teraz spadnę do lawy i się pewnie tu nie odrodzę.
Woo!
Albo się odrodzę.
Nie, tutaj jest safe normalnie, więc chyba...
O, dobra, bo teraz mi się zdążyło zasejwować.
Ale jakim cudem ty jesteś tutaj, siema?
<laughs> Siema.
Skąd ty się tu wzięłaś?
A tak o.
No to jest niemożliwe. Dobra. Mamy dwie piłki i nie wiem, o co chodzi. Czy my mamy do tej piłki wejść?
No.
Chyba tak. O jacie.
Widzisz, jak dobrze, że tu jestem?
O jacie, wchodzimy do piłki, do środka. I co teraz?
Ty, jak ja tu wejść nie mogę.
Łapię się jej i popychamy ją?
Jak to zrobiłeś, że tam wlazłeś?
Nie wiem właśnie. Jak ją popchnąć? O, jadę! O jacie!
Ty, no fajnie.
Jadę w piłce! Pomocy!
Ale ja ugrzęzłam gdzieś.
Ratunku! <laughs> To skacz czy coś.
Dobra.
O nie, jadę, słuchajcie, tutaj w środku piłki.
O tak!
Co się tu dzieje?
Można było skoczyć. Działa.
Ale to jest epickie.
Ale ekstra.
Wow, wpadłem! Jest! Odblokowano osiągnięcie. Chyba koniec!
No.
Jest!
Ja też chcę!
Udało się! Pięknie! Słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, pa pa!
Pa, pa!